Witam. Mamy niedzielę. szósta trzydzieści. Budapeszty. Jest taka delikatnym wiaterkiem taka pogoda. Niebo ładne, tam już wystartowały dwa tiplery, są w górze. A, trzy tiplery i jeden Budapeszt. No niech ty dołączą tak samo do nich. Jeden stary został. Nie wiem, jeszcze od młodych może. No i one się tak będą rozkręcać. Pogodę mają świetną do lotów. Wiatru praktycznie nie ma, chłodno. Wczoraj latały, nie wiem tak dokładnie ile, ale, ale z pięć godzin. E, nie chcę je też tak za bardzo e, gonić, znaczy gonię je codziennie po to, żeby właśnie, żeby nie poginęły. O. Teraz przy takiej okresie pierzeniowym jest dwadzieścia dwa, no i dwadzieścia dwa młode są cały czas, nic się nie podziało. E, I jeden tipler, on już tak odchodzi. No to już który raz z rzędu odchodzi od gołębi, te fajnie idą do góry z takie zwarte, zwartym, zwartą grupą, a, a ta reszta, a ten tipler po prostu za, raz za razem odchodzi. Te tam już są wysoko, a te idą ładnie. Ładnie idą. Za chwileczkę pójdą w centkę. Pokażę, jeszcze przygotowałem tutaj takie młode, które są tam na, na gołębniku. Znaczy, no, pokażę, pokażę je tutaj. Jakie powychodziły z tych mikołajewskich kolorowych. Takie ostatnie młode. Tu jest takie <clears throat> właśnie najlepszej samicy i tu jest ten jeden. Ten jeden to jest jakie ładne skrzydełko to gołąb. To jest jeden i to jest z tym para, z tym tutaj białym. Ładne gołębie. I też ładne skrzydło, ładny, fajny gołąbek. A to znowu niby się wydawało, że by, by powiedzieć, że jednogniazdki, a to jest zupełnie fajne, taką ma szyję. Szyję nie wiem, czy można zobaczyć. Taką już z takimi prążkami czerwonymi. Ładny gołąbek. A tutaj mamy takiego jednego, ale nie wiem, czy z niego będzie coś, bo ma strasznie te lotka takie na bok. Nie zakładają mu się. Teraz mu się założyły, no ale, ale no takie gołąbki są. Tu jest ich cztery.
I tu są jeszcze dwa takie. Dwa tutaj takie, to jest z innej pary. I one tutaj te miedziane wychodzą. O, indyki się coś tam ście. I tu jest znowu z tego, z tych najlepszych lotników, to są dwa. Nie było już gdzie ich rozłożyć na pojedynczo. I są dwa jeszcze takie, dwa maluchy. Najgorsze z tego, że będziemy dzisiaj próbowali im wcisnąć, bo brakło, nie było kiedy pojechać i brakło im obrączek. No i mam takie skrzydełko. One już mają takie, nie są takie na, na takim potężnym skrzydle, są na mniejszym skrzydle z tego samca. Eee, i, ale są super no, za to lotniki. Ładne. Te są większe trochę objętościowe gołębie, ale, no ale stosunkowo te to są na pewno lepsze tego. I tutaj mamy jeszcze takie dwa czerwone, takie czerwono-żółte też, ale to małe jeszcze gołąbki. To są właśnie i to są właśnie z tych gołębi, które tam kiedyś też zginął jeden. Fajne lotniki są. On ma jedno szczylone białe, białe piórko, a drugi jest, a drugi jest, a drugi jest taki. A drugi już jest taki, no już ma tam wstrzelone takie czarne odcienie tego, no i na białym podbiciu, siwym takim ogonie i takim białym podbiciu. No a już takie skromniejsze, już te młode już, jak nie było gdzie już rozłożyć, można trzeba było zostawić po jednym. No ale już te młode już nie chowają się, dzień już jest coraz krótszy. No i, i młode po prostu już nie dojadają tak jak powinny. Te są ładne, fajne, bo były pojedynkę, to są ładne gołąbki. Te już takie już, no nie są złe, ale, ale jak, jak na, na, no dwa są młode już teraz, to już jest późno. Dzień, tak jak mówiłem, coraz krótszy się dzień robi, no i te gołębie no już jedzą mniej już. Nie wiem, czy od tego tygodnia nie zacznę po prostu gołębiom świecić. To jeszcze były pięć Budapesztów tutaj. Jeden jest taki na takiej pomarańczowej, a idą do góry. Na pomarańczowej obrączce i, i też takich zapędów lotowych nie ma za specjalnych. Kiedyś też od, odszedł od całości, a teraz fajnie idą. A tamtych już nie widać. A nie, są, ale bardzo wysoko już. Nie wiem, czy telefonem chyba ich nawet nie zbliży. Eee, a tu są. Może przez to jak są tiplery, ale na razie żaden tipler nie odszedł. A widać. Telefonem słabe zbliżenie jest.
Ładnie są wysoko. Te wychodzą do nich i, i one sobie tak polatają. Teraz można, jak to w niedzielę, staram się w niedzielę wszystko zawsze rano robić. Pokażę jeszcze te młode. I te zawsze na niedzielę sobie szykuję tego. No i teraz będą mieć po kolei sprzątane wszyscy. Jedno miałem najpierw kury, a później będą, będą u gołąbków będą posprzątane. Bo e, kury tam wymagają tak samo posprzątania. A bo tego. Teraz daję <clears throat> też na pierzenie olejek lniany, żeby te gołąbki miały ładniejsze piórko. No i, i, i naprawdę te, jak przy pierzeniu, to fajnie, fajnie te e, gołąbki na olejku lnianym. Dodatkowo do tej karmy, co daję, to daję jeszcze e, łyżkę, łyżkę po prostu olejku lnianego. I to tak fajnie, fajnie się wchłaniają. Ten ładny gołąbek wyszedł. Tak, to, to fajne, taki, może nie takim do końca białym, gdzie on tak będzie miał później taki bity na, na, na ciemno, ale ładny gołąb jest. U, chodź, chodź, chodź. Opa. Już taki fajny w kolorze, ładny. Chodź tutaj. Ładny, taki ładnie odchowany. No to jak w pojedynkę to jest takie są właśnie gołąbki. Chodź tutaj, ci pokażę. No, nie bój się. Skrzydło ma ładne. No, wezmę ci tak, o, tak, tutaj nam nic nie wejdzie. No i taki, na takim skrzydełku to jest gołąb. No na ile się w ręku samemu ogarnął. No i takie, takie te gołąbki są. I ten też taki fajny, z takim e, czerwonym odcieniem. Już jeden taki był. Tylko tamten miał jeszcze czarne, czarny ogonek, a ten ma tylko taką centkę, centkę czerwoną po, po sobie tutaj. I ten znów jest cały, cały biały. Tutaj ma tylko delikatnie rzucone koło oka. Takie czarne. Pokażę jeszcze jakie. A, tutaj to moje są na wolny obieg wypuszczone kury. I indyki jak ładnie urosły. Miałem w, w tym roku to był pierwszy raz, jak e, zaczą... no a poza tym kury i indyki to wszystko, wszystko w tym roku się zaczęło. Znaczy w zeszłym, no ale to jest pierwszy rok takich młodych kur i, i indyków. U indyków jest jeszcze dwadzieścia cztery. Tutaj sąsiadka sobie wzięła, ale mówiła, żeby chciała, żeby przytrzymać. Tutaj grządkę. E, e, tu moja pani mówiła, a bo wydziubały wszystko, ale mówię, za to nie ma mrówek. E, mrówki tego sforsowały, tutaj zrobiłem takie ogrodzenie, ale sforsowały to ogrodzenie i przechodzą już teraz na swobodnie. A mówię, mrówek nie ma, ślimaków nie ma, no coś za coś, no. Tych nie widać. Tak będą latać. Ale te pięcie jeszcze słabo wychodzą. Zapomniały się, że do góry trzeba iść. Tamtych bardzo wysoko już są. Przez to, że jeszcze tiplery są, to jeszcze widać.
No te pięć, pięć to jakoś kiepsko mi się tego zbiera do góry. Wręcz powiedział, że one idą na dół niż do góry. Ale myślałem, że to już jest koniec. Tamte tam ładnie wywijają, fajnie latają. No tak przy bezwiecznej pogodzie to ładnie się od, o, o, odbijają tak. Już mam namiar na jakiś sprzęt do nagrywania kupić, to e, wtedy już będzie ładnie można zbliżyć te gołębie. Ale jak się ładnie, jak się odwracają, to do słoneczka się odbijają tak na białe, na białym, także fajnie je widać. No i tak te gołąbki będą sobie latać. Ja sobie tutaj zerknę od czasu do czasu na nie, a one tam przez ile tego czasu będą potrzebowało na, na tego, no tak, no wylatają średnio, zależy, no bo to nie ma, nie ma dnia, nie? Ale chłodno jest fajnie, także powinny fajnie polatać. Wczoraj były latane, tak jak mówię, koło pięciu godzin latały. A dziś, dziś nie wiadomo. Jak są trenowane codziennie, to te gołębie z automatu krócej latają. Najlepsze rezultaty wtedy, jak latamy co drugi dzień. Wtedy są fajne rezultaty, wtedy te gołębie ładne robią, e, ładne robią czasy, ale w sumie tak de facto to tego nie potrzebuję też. No, pokażę jeszcze tutaj indyczki. No i w tym roku były pierwszy raz indyki i w pierwszym razem e, wychowanych jest, e, ktoś tam mówił, a bo ciężkie, delikatne i tak dalej. E, no nie chwalę się, ale, ale żaden nie zdechł. Było sześćdziesiąt dwa indyki wychowane. Na ile było pozwoliło, na ile pozwoliło moce inkubatora do wychowania takich indyczków. E, to znaczy do wyklucia, bo tutaj z, jedno, z jedną indyczką było dwadzieścia sześć, dwa były tam sprzedane, znaczy zamienione za, za, za to jak ja, ja to mówię, to jak w dawnych czasach wymieniamy coś za coś, nie? I były wymienione za kiełbasę. O. Była kiełbasa z dzika i dla dzieci wziąłem taką kiełbaskę z dzika i ten, i e, indyczki po prostu były zapłatą za tam, za, za tę kiełbaskę. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam na kolejne filmy. Tu jeszcze kurki takie, o, już coraz, już teraz będą zamykane, bo już są coraz większe, już coraz więcej szkody robią. Ale jak przedtem były małe, to tak fajnie tutaj chodziły, a teraz jak już są coraz większe, no to już będą zamknięte. Bo mają otwarte tutaj, ale później to, to już będziemy mieć zamykane, no bo, no bo już trochę szkody zaczynają robić i, no i będzie tak samo ich mniej, bo było ich sto w sumie też e, tych kurczątek. Były tutaj tego to takie trikolor, reszta tam jest przy tym, no w sumie rozsiane są wszędzie. Eee, te Budapeszty, te pięć nie chcą wyjść do, tych, do tych, wyszły wyżej, ale nie idą tak bardzo do góry.
Jeden przytrzymuje, zaczyna coś tam przyklepywać i reszta za nim leci. A, są tutaj. I pięć ich coś tak nawala. Nie wiem co. A tamta reszta. A tamta reszta. O! No. Na limicie. Na limicie krycia. Ładnie już chodzą. Fajnie latają. Pozdrawiam, zapraszam na kolejne filmy. Jak się podobało, to jak zwykle kciuk do góry. Zawsze będzie tak milej. I do, do usłyszenia. Pozdrawiam.